Giełdowy Armagedon i technologiczny przełom, jak polityka Trumpa i polskie innowacje kształtują nową rzeczywistość. Wstęp. W ostatnich dniach światowe rynki doświadczyły dramatycznych zmian, które mogą mieć długofalowe skutki dla globalnej gospodarki. W tle tych wydarzeń pojawia się polska innowacja, która może zrewolucjonizować sposób ogrzewania naszych domów. Jakie są przyczyny tych zawirowań i co to oznacza dla przyszłości? Artykuł. To był najgorszy dzień na rynkach od marca dwa tysiące dwudziestego roku. Amerykańska giełda w ciągu zaledwie czterdziestu ośmiu godzin straciła sześć i pięć dziesiątych biliona dolarów. Giganci technologiczni, tacy jak Apple i Nike, doświadczyli ogromnych spadków kapitalizacji, a wszystko to za sprawą decyzji Donalda Trumpa o nałożeniu ceł na sto osiemdziesiąt pięć państw. Choć giełdowe spadki przyciągają uwagę mediów, prawdziwe zmiany mają znacznie szerszy zasięg. Sekretarz Skarbu U S A, Scott Bessent, ujawnia, że te działania są częścią większego planu mającego na celu przywrócenie równowagi w amerykańskiej gospodarce. Obniżenie stóp procentowych i sprowadzenie miejsc pracy z powrotem do U S A to tylko początek. Polityka Trumpa wywołuje globalny reset handlu, który zmienia kierunki przepływu towarów. W Europie Polska, Wielka Brytania, Szwecja, Dania, Finlandia i Holandia rozważają stworzenie specjalnego banku do zakupu broni, co stanowi alternatywę dla planu Wonderland. Ta inicjatywa umożliwiłaby państwom uniezależnienie się od Brukseli i zakup uzbrojenia na korzystnych warunkach. Na wschodzie Ukraina, mimo trudności, utrzymuje swoje pozycje i odpiera rosyjskie ataki. Wsparcie NATO oraz innowacyjne podejście do obrony pozwalają jej na skuteczne przeciwstawienie się rosyjskiej ofensywie. Jednocześnie rosyjska gospodarka, zmuszona do drastycznych podwyżek stóp procentowych, zmaga się z presją inflacyjną. Na zakończenie, polski wynalazek pana Kazimierza, piec eliminujący szkodliwe gazy, może zrewolucjonizować sposób ogrzewania domów. Jego konstrukcja, oparta na komorze cyklonowej, pozwala na niemal całkowite spalanie gazów, co znacznie obniża koszty ogrzewania i redukuje emisję zanieczyszczeń. Podsumowanie: świat stoi w obliczu ogromnych zmian, które mogą zdefiniować przyszłość globalnej gospodarki i bezpieczeństwa. Polityka handlowa U S A, inicjatywy obronne w Europie oraz innowacje technologiczne, takie jak polski piec, pokazują, że zmiany są nieuniknione. Jakie będą ich długofalowe skutki? Opinie: eksperci są podzieleni co do skuteczności polityki Trumpa. Niektórzy uważają, że może ona przywrócić równowagę w amerykańskiej gospodarce, inni obawiają się jej destabilizującego wpływu na globalny handel. Ciekawostki: według badań Rosja straciła już cztery tysiące czołgów, co jest równoważne z całkowitą liczbą czołgów w posiadaniu U S A. Polska innowacja w postaci pieca pana Kazimierza może znacząco wpłynąć na redukcję smogu i koszty ogrzewania.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.